Wyciągamy. Ja na razie sobie tu na papier je odłożę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy da się łatwo je wyciągnąć. O, i mamy żeleczkę jedną gotową. Chyba tak ułożę. Później ja sobie to zobaczymy, jak te będą wychodziły. Nawet zgrabnie to idzie. Dobra, tak to wygląda. Baza do żelek już jest rozpuszczona. Będziemy zalewać. Się strasznie kleją. Tu jest chyba bardzo duża ilość cukru. I dlatego, wiecie, one się tak dziwnie nie chcą wychodzić. Ale mimo wszystko idą.